Jaś Kapela natomiast wykonał bardzo mocny ruch, bo zgłosił się do programu stypendyjnego Ministerstwa Kultury, z którego to 98% osób zostało odrzuconych. Jasia Kapelę prawdopodobnie możecie kojarzyć chociażby z wywiadu, którego udzielił na kanale sportowym Krzysztofowi Stanowskiemu, w którym to nie wypadł najlepiej.
No już 2 godziny minęły, naprawdę.
Chyba że chcesz się wypowiedzieć jakoś bardzo. No, tak.
Już za 600 zł. Mój czas się skończył.
Słuchaj, jak chcesz opowiedzieć, jak chcesz opowiedzieć o dochodzie gwarantowanym, to ci stówę dorzucę.
<laughs> Dobra, dawaj.
W porządku. A mówiłeś, że nie jesteś materialistą i że dla pieniędzy tego wszystkiego nie robisz.
Ale dla szczytnej idei dochodu gwarantowanego.
Rozumiem. Nie, dla idei to oddaj mi stówę, jak dla szczytnej idei.
No wiesz, no to moja praca.
Film swego czasu poniósł się ogromnym viralem, zdobył ponad 7 milionów wyświetleń, a Jaś Kapela aktualnie oprócz kontynuowania swojej działalności bije się we freak fightach. No i ktoś by powiedział, taka osoba to chyba bez szans na stypendium od Ministerstwa Kultury, szczególnie takiego, które dostaje tylko 2% osób, które się w ogóle zgłosiły. No więc okazuje się, że Jan Kapela stypendium otrzymał i będzie otrzymywał z budżetu państwa 5000 zł brutto miesięcznie, by zajmować się pisaniem, uwaga, musicalu o historii zakazania aborcji w Polsce.